Można, nie o to chodzi. No, Sylwester niebawem, jest drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, do ulicy Piastowskiej to jest tu. No tutaj można chili bili. A tu wejście numer 63 i ścieżka rowerowa. Wejście numer 63 na plażę. Idziemy na plażę. Witam, Czerwony Korsarz. Pomorska Telewizja Narodowa. Jesteśmy tutaj w Jelitkowie. Tu mamy toaletę. No tutaj domek jakiś i teren do zabawy. A mają tu ludzie blisko plaży hacjendy. Hacjendy też swoje. Słońce świeci, nie, światło świeci, słońce nie świeci. No a mieliśmy oszczędzać prąd, ale się światło pali. Nawet w dzień się pali. Oszczędzamy prąd, nie oszczędzamy. A tu jest 4 zł od osoby za wejście. Automat przyjmuje monety. Nie wydaje reszty nawet. Oj, kochani, uważajcie. A tutaj szafki na plaży. Jak wchodzisz, to sobie możesz zostawić. I nie dostać z powrotem już potem. O, kluczyki są. Niektóre zamki wypadły. Dziury zostały. Śmieci są. No i jesteśmy w Jelitkowie. Trochę pochmurno, mglisto. Jeden rower dojechał. I taka pogoda jest dzisiaj. Pierwszy dzień świąt, pierwszy Bożego Narodzenia. Tam mamy, o, tam mamy takie, ten, dla dzieci. Dobry pani, a pani co to robi pani?
A ja przyjechałam na plażę do Jelitkowa, żeby spędzić miło czas, pospacerować, odetchnąć świeżym powietrzem.
A jak się udała Wigilia, proszę panią, wczoraj?
Sympatycznie, spokojnie.
Z kim pani ją spędziła? <laughs>
Ze Sławomirem i z Mikołajem oczywiście, tak.
Z Mikołajem Świętym, Sławomirem. I z kim jeszcze?
Z mamą Sławomira, Barbarą,
Barbarą. No. A kto mówił?
Sylwia,
Prozerpina.
tak.
Aha. Idziemy tutaj na Jelitkowo. Tak wygląda plaża. No, nikt się dzisiaj nie opala, bo słońce zaszło i nie widać, ale fal też nie ma. Wygląda jak jezioro, Zatoka Gdańska. Także nie widać ani statków, ani nic, bo taka jest mgiełka mała. Mgiełka mała, fal nie ma, łabędzi nie widać, ale psy latają. O.
Jakiś biały pies, o jest tam jest. Biały pies, o goni, goni, goni. Kogo on goni, to ja nie wiem. Tutaj się opalają, ale nie wiem, nie mają księżyca nawet, żeby się opalać. Czemu oni się tu opalają? Zaraz się dowiemy. Dzień dobry, dzień dobry. Pomorska Telewizja Narodowa, a wy się tu opalacie? Aha. No to miłego opalania. Wesołych świąt. No jak widać fala żadna. To tylko troszkę tutaj pulkocze, pulkocze. No i tak to wygląda. No. Nad morzem. No przepraszam, nad Zatoką Gdańską. No bo w Gdańsku jest Zatoka Gdańska, nie ma morza. No nie widać zbyt daleko, bo to ten ograniczenie jest takie. Która to godzina jest, proszę panią?
Już mówię.
Mewy tutaj lądują. Która?
11:56.
Czyli drugi dzień świąt, 11:56, prawie 12. Idziemy na spacerek. Dopytamy się, co oni tu robią. Dzień dobry, dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa, a państwo nie przy świątecznym stole? Spacerują. Spacery są dobre, no bo ileż to można siedzieć przy stole i jeść, nie? O, jest ten piesek. Jest piesek. Jest piesek, sobie spaceruje piesek. Dzień dobry, dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Czy pani nie przy świątecznym stole dzisiaj?
Nie.
Spaceruje pani? No trzeba. O, piesek się drapie. No jak widać, ludzie spacerują, czego my i też życzymy wszystkim no, wesołych, zdrowych świąt jeszcze, pogodnych. No pogoda jest jaka, jak wszyscy widzimy. No i życzymy wam też szczęśliwego nowego roku.
Wiele pomyślności w nowym roku.
Kontradmirał Sławomir Ziembiński i kapitan morskich drużyn.
Sylwia Prozerpina, kapitan morskich drużyn strzeleckich.
Dziękujemy. Ahoj.
Aha.
Nad morza.